Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk i tak dawno nie nagrywałam w tym kadrze, aż się stęskniłam za tym kadrem, więc uznałam, że dzisiaj będziemy nagrywać w moim pokoju, ponieważ będziemy dzisiaj nagrywać ubieranie i dekoracja mojego pokoju na święta. Zaczynamy! Okej, szczerze nie wiem, jak ten odcinek wyjdzie, ponieważ ja nie mam jakichś typowo świątecznych rzeczy w pokoju, żeby go udekorować, ale mam tutaj na przykład, nie wiem, czy to będzie widać, o, tutaj już mam rzeczy zrobione takie typowo świąteczne, czyli czapka Mikołaja na mojej lampce i tutaj na butelce od wina mam te rogi takie swoje. Także będę ubierać choinkę zaraz, będę wam to pokazywać. To, co wam wczoraj pokazywałam, to ozdoby świąteczne, one jeszcze nie są gotowe, ale też będą powieszone na choince i również wam to pokażę. Także ja wyciągam choinkę, bo ona tu leży i zaczynam. Jeszcze zanim to otworzymy dzisiaj razem kalendarz, bo zapomniałam to dograć, więc nagrywam to w tym momencie. I mamy tu rękawiczkę. Ale super. Nie wiem, czy wy też, ale ja tak uwielbiam zapach tych słodyczy, dosłownie. Ja tych słodyczy nie zjadam, tylko ja je daję na talerzyk i później będę nimi dekorować pierniki, które też będę robiła na tym kanale, także musicie tutaj zostać, żeby wszystko zobaczyć na bieżąco, także dobra, idę po tą choinkę, bo mówię o tym już chyba trzeci raz. No wiadomo, nie wyciągałam jej przez cały rok i się boję, że tam mogą być pająki. Dobra. To nie jest jeszcze choinka, gdyby ktoś nie zauważył. Ale teraz. Okej, mamy chowamy, będzie miał teraz więcej miejsca. Chowam go tak nieumiejętnie trochę, ale on się tu zmieści, także na spokojnie. Mamo, jeśli ty oglądasz, to może lepiej wyłącz. <laughs> Dobra. I szczerze, serio się boję, że tu będzie jakiś pająk, więc ja to po prostu wywalę i ucieknę. Nie ma żadnego pająka. Dobra, wyłaź gnoju, ja się ciebie nie boję. Wiem, że tu jakiś jest. <laughs> Co się z nią stało? Ej, no mi się wydaje, że miałam większą choinkę i czemu ona ma lampki na sobie? O Jesus. To ma dwie lampki? Nie.
Co jest grane? Okej, odplątałam trochę tą choinkę i muszę ją chyba tak, wiecie, porozkładać. Kurde, <laughs> nie pamiętam, jak ją rozbierałam. A nie. W tamtym roku ja miałam ją ubierać, ale oczywiście mojej mamie się zbyt śpieszyło. Ja ją ubrała chyba nawet 1 grudnia, z tego co pamiętam. Nie wiem, ja ją ubieram. Dziś jest... U was jest 10, u mnie jest 9, bo nagrywam troszkę szybciej te odcinki, żeby były one codziennie. Jezu, dziwna jest ta choinka. Czy to na pewno moja? A kogo? <laughs> Jakby, nie wiem, ona mi się wydaje dziwna. Jak tu wyleci pająk, to jakby, ja nie wiem. Ja nie wiem, co ja zrobię. Dosłownie, ja się tak boję pająków. Nie wiem, czy wy też, ale ja tak nienawidzę pająków. Pająki to są tak ohydne stwory, że to się w głowie nie mieści, dosłownie. Czy to wygląda okej? Czemu ona jest taka przykra? <laughs> Ej, choinko. Ale mi się wydaje, że ona jest bardzo goła. Ja nie wiem, jakby... Uff. No dobra, Mikołaj najwyżej nie przyjdzie. Do takiej brzydkiej choinki. Przewróciła się. Stoi, ale jest krzywa. Nie wiem, ten komuszek, ten na samej górze jest jakiś krzywy. Masakra. Dobra, chyba ogarnęłam już tą choinkę. Ona nie jest jakoś taka też mocno, wiecie, że ma dużo tego wszystkiego. Też dużo jej wypadło w sumie tych kolcy. I tak, i będziemy ją dekorować lampkami, których wy nawet tu nie będziecie chyba widzieć. I muszę chyba obniżyć telefon. Także uno momento. Oczywiście największa zmora, kurde, w święta, czyli rozplątywanie tych lampek. Jezu, to jest jedna z najgorszych rzeczy. Dosłownie jakby... No nienawidzę. Dosłownie nienawidzę. Czemu one są podwójne? Jakby... Aha. Miłość rośnie wokół nas. Znam się na choinkach. Uwielbiam święta, ale jakby... Nie wiem... Któryś raz chyba z rzędu ubieram sama choinkę i widać, jak mi to wychodzi. Ej, ja nie sprawdziłam, czy ona świeci.
No to fajnie. Weronika, czemu ty to tak śmiesznie zawijasz, jak ci się zaraz choinka skończy, a kabelka zostało tak dużo? Jezu. Musicie mi dać znać, czy tylko ja tak dziwnie ubieram choinkę, bo ja dosłownie nie wiem. Czy to ze mną jest coś nie tak, czy z tą choinką, bo ja serio nie wiem. Dobra, jak ją ubiorę, taka będzie. Jak już mówiłam, Mikołaj do mnie i tak w tym roku nie przychodzi. Bo taką brzydką choinką to i tak on nie zostawi mi <laughs> prezentu. Święty Mikołaju. Jakby... Ja serio nie mam pojęcia, co ja robię, jakby... Ja to tak ubieram, bo tak, bo okej, bo to będzie śmiesznie wyglądać, ale będzie mi teraz głupio, że jakieś dziecko, powiedzmy dziesięcioletnie, pięcioletnie, ubiera choinkę lepiej ode mnie, bo wie, że do niego Mikołaj przyjdzie. <laughs> Ja ubieram byle jak, bo wiem, że Mikołaj i tak do mnie nie przychodzi. Dobra, ta choinka już i tak wygląda paskudnie. Jakby, nie wiem, ten kabel jest jakiś nienormalny, ale choinka jest ubrana, jest ubrana. No. Mamy kabelek. O wow, to świeci! Jezu, ale ten kabel to wygląda paskudnie, wam powiem, na tej choince. <laughs> O ja. Ale świeci. Jest nadzieja. Także super. Jak już świeci, to już jest okej. Nie wiem, ten kabel będzie wyglądał brzydko, ale świeci.
Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, czy wy też już macie ubraną u siebie choinkę, albo kiedy ubieracie, albo kiedy ubraliście i jakie elementy wy zazwyczaj układacie na choince, bo u mnie to są, jak mówiłam, właśnie pomarańcze i czerwony element, ponieważ mam raczej pokój taki w czerwonych elementach i z takimi też się starałam ubierać choinkę. Moja choinka wygląda trochę słabo, ale coś będę kombinować, żeby wyglądała lepiej. No to tak, dziękuję Ci za oglądanie i widzimy się jutro. Bye! Nie ta ręka.